Bardzo proszę o sformułowanie problemu.
Bardzo dziękuję za odpowiedzi. Jestem usatysfakcjonowany, panie przewodniczący. Panie przewodniczący, panowie i panie akcjonariusze Banku P K S A, panie prezesie. Moje zadanie dzisiaj jest niezwykle proste. Na ostatnim zgromadzeniu zasugerował pan, że ataki z mojej strony, ze strony innych akcjonariuszy są personalne przeciwko panu. W domyśle, że jest to polityka. Przed miesiącem po ogłoszeniu wyników finansowych Banku P K S A za czwarty kwartał, pytany przez reportera C N B C o umowę z Pirelli, nie odpowiedział pan na pytanie. I tak zaprzeczył, czy wyparł pan jej istnienie. Otóż umowa ta dzięki decyzji polskiego sądu, niezawisłego polskiego sądu, jest w moich rękach. Oto ona. Panie prezesie, zapewniam pana, że moje wystąpienie dzisiejsze, jak i poprzednie nie są przeciwko panu. Jest przyczyna, dla której, prosta bardzo przyczyna, dla której niestety muszę kierować te słowa do pana. Ta umowa podpisana w mojej ocenie na szkodę Banku P K S A jest podpisana, panie prezesie, przez pana, Jan Krzysztof Bielecki. Nie przez Iksińskiego, Kowalskiego czy Kaczyńskiego, tylko przez pana prezesa Jana Krzysztofa Bieleckiego.
Przepraszam na sekundę. Chciałbym pana zachęcić do tego, przewidując, że wypowiedź będzie raczej z cyklu obszernych, chciałbym pana zachęcić, żeby cyklicznie wskazywać w trakcie tej wypowiedzi związek treści z porządkiem obrad, z rokiem obrotowym, tak?
Już to robię.
Ze względu na to, żeby zapewnić wszystkim obecnym akcjonariuszom komfort przejrzystości realizacji procedury i przejrzystości realizacji dyskusji.
Już to robię.
Zachęcam pana do tego, żeby wskazywać związek tego, o czym pan mówi, z porządkiem obrad, z rokiem obrotowym dwa tysiące ósmym, którego podsumowaniem zajmujemy się w trakcie obrad dzisiejszego zgromadzenia. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, wiem, że nie jest Pan profesjonalistą, jeśli chodzi o standardy księgowości, ale tak jak Pan Prezes wskazał, na sali jest osoba z K P M G, więc zapewniam Pana, że sprawozdania finansowe...
Tu nie chodzi o mnie, chodzi o przejrzystość dyskusji.
Czy ja mogę, Panie Prezesie?
Bardzo proszę.
Zapewniam pana, że bilans na koniec roku dwa tysiące ósmego powinien odzwierciedlać rzeczywistą sytuację finansową spółki, zarówno po stronie aktyw, jak i pasyw, a także income statement. Więc y, czy, czy umowa była podpisana w dwa tysiące szóstym roku, czy dwa tysiące piątym, czy też w ciągu trwania dwa tysiące ósmego, nie ma żadnego znaczenia. Ona nie jest odzwierciedlona w sprawozdaniach finansowych Banku P K S A i grupy P K S A.
Chodzi o to, żeby artykułować tę sytuację jednoznacznie.
Umowa z Pirelli sprzedaje hipoteki klientów banków do Pirelli w ciągu całego ćwierćwiecza. Więcej, sprzedaje prawa do nieruchomości należących do całej grupy kapitałowej, do projektów deweloperskich prowadzonych w ramach grupy kapitałowej. Panie prezesie, czy ta umowa została może unieważniona w międzyczasie?
Czy to jest pytanie, które pan formułuje? Czy to jest pytanie retoryczne?
Panie przewodniczący, pozostawiam to do, do rozstrzygnięcia pana.
Proszę, jeśli pan oczekuje odpowiedzi na to pytanie, to nie ma co tu rozstrzygać, tylko zaprosić zarząd do udzielenia odpowiedzi. Jeśli pan natomiast...
Podpowiem, panie przewodniczący, że jest to pytanie retoryczne. Nie oczekuję w tej chwili odpowiedzi na to pytanie. Czy unieważniono tą umowę w międzyczasie? Jeśli nie, to dlaczego rynki publiczne nie wiedzą o fakcie jej istnienia, o jej zapisach, które uzależniają pana bank od strony trzeciej na następne dwadzieścia pięć lat? W tym miejscu przeczytam fragment ekspertyzy, krótki fragment, wybrany, profesora Uniwersytetu Warszawskiego i członka y, wiceministra w pana rządzie, wiceministra finansów w kilku kolejnych rządach po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jeszcze zanim odczytam fragment tej ekspertyzy, chciałem powiedzieć, że w tak zwany projekt Chopin wchodzi porozumienie Chopin, sprzedaż, umowa sprzedaży P K S A Development, P K O Development spółka z o o oraz podpisanie tak zwanej umowy wspólników. Teraz fragment ekspertyzy. Umowa sprzedaży P K O Development spółka z o o oraz zawarta, za, zawarcie umowy wspólników stanowią konsekwencje zawartego porozumienia Chopin. Umowa wspólników stanowi niewątpliwie uwieńczenie projektu Chopin, gdyż wiele okoliczności w przedmiotowej sprawie, szeroko omawianych w ekspertyzie, to potwierdza. Porozumienie ma charakter umowy przedwstępnej. Jest wyko- jej wykonaniem było zaś zawarcie umowy wspólników.
W opinii I S P są podstawy do uznania, że porozumienie ma charakter wiążący. Należy ponadto wskazać, iż zapisy porozumienia zostały zrealizowane, co potwierdzają informacje i dokumenty przedstawione przez zleceniodawcę. Zatem w świetle powyższego można stwierdzić, iż nie tylko literalne brzmienie zapisów porozumienia jednoznacznie potwierdza jego wiążący charakter, ale również zaistniałe fakty świadczą o tym, jaki był cel i zgodny zamiar stron porozumienia jako umowy. Prawa Pirelli oznaczają w zasadzie prawo pierwszeństwa, pierwokupu oraz wyłączności w odniesieniu do nieruchomości P K S A, portfeli nieruchomości bądź kredytów zagrożonych. Spółka Pirelli uzyskuje w pewnym stopniu uprawnienie do kontrolowania polityki zbywania nieruchomości i pośrednio wpływu na proponowane ceny za te nieruchomości.
Panie Bielewicz, ja mam jedno pomocnicze pytanie, nie zmierzające do tego, żeby odebrać panu głos, natomiast chciałbym, żeby pan wyartykułował, do czego pan zmierza w trakcie dzisiejszego zgromadzenia, przedstawiając te treści, jaki jest cel pańskiego działania, co też pan chciałby dzisiaj uzyskać, czego pan oczekuje od zgromadzenia i czy zgromadzenie jest na pewno właściwym forum do rozstrzygania problemów, o których pan mówi w dniu dzisiejszym. Z tego, co mi wiadomo, z tego, co mi wiadomo, prezentując podobny zakres materiałów, przegrywa pan kolejne sprawy w sądzie, opierając się na, na tych samych ekspertyzach, na tym samym zasobie materiałowym, na tym samym zasobie wiedzy. W związku z tym, no, wydaje się, że, że organy, które są do tego powołane, nie dają wiary temu, co pan mówi. Czego pan oczekuje od dzisiejszego zgromadzenia, opowiadając o tych sprawach?
Jeśli pan doko- pozwoli dokończyć,
Pozwolę oczywiście, natomiast pytanie, pytanie jest o charakterze, o charakterze pomocniczym.
może nie traćmy czasu.
Proszę wyartykułować, czego pan oczekuje.
Zadał pan